Czy zdarzyło Ci się obudzić w nocy z pilną potrzebą oddania moczu, ale kiedy dotarłeś do łazienki, prawie nic się nie dzieje? A może często masz uczucie, że pęcherz nigdy nie opróżnia się do końca? Jeśli tak, to wiedz, że nie jesteś sam. Miliony mężczyzn, zwłaszcza po 50. roku życia, codziennie borykają się z objawami powiększonej prostaty. Ale mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Istnieją naturalne sposoby na złagodzenie tych objawów, a w wielu przypadkach nawet na zmniejszenie prostaty. I właśnie dziś opowiem Ci o jednym niezwykle ważnym składniku odżywczym, prawdziwym sprzymierzeńcu zdrowia mężczyzny oraz o tym, jak w prosty sposób możesz włączyć go do swojej codziennej diety. Ale zanim przejdziemy dalej, mam prośbę. Jeśli cenisz takie treści o zdrowiu, samopoczuciu i długowieczności, zasubskrybuj nasz kanał. Kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia. Zostaw łapkę w górę i udostępnij ten film znajomym i rodzinie. I koniecznie napisz w komentarzu, czy próbowałeś już kiedyś naturalnych metod dbania o prostatę. Bardzo jestem ciekaw Twojego doświadczenia. A teraz zanurzmy się w dzisiejszy temat. Prostata to niewielki gruczoł położony tuż pod pęcherzem moczowym, który odgrywa kluczową rolę w produkcji płynu nasiennego. Z wiekiem naturalnie ulega ona pewnym zmianom. Niestety, u wielu mężczyzn te zmiany prowadzą do problemu, jakim jest łagodny przerost prostaty, BPH. BPH to nie rak, ale jego objawy potrafią być bardzo uciążliwe. Słaby strumień moczu, częste oddawanie moczu, nagła potrzeba pójścia do toalety, a przede wszystkim wielokrotne budzenie się w nocy. Wszystko to wpływa na jakość snu, codzienne funkcjonowanie, a nawet na samoocenę. Niestety, popularne leki stosowane w leczeniu BPH mogą mieć niepożądane skutki uboczne, takie jak zaburzenia erekcji czy spadek libido. Dlatego coraz więcej mężczyzn szuka naturalnych alternatyw, które pozwolą kontrolować problem bez pogorszenia jakości życia. Ale zanim zdradzę, który składnik odżywczy jest dziś naszym bohaterem, musimy zrozumieć jeden kluczowy czynnik stojący za BPH – przewlekły stan zapalny. Gdy dochodzi do zaburzeń hormonalnych, na przykład zwiększonej konwersji testosteronu do dihydrotestosteronu, DHT, oraz do wzrostu stresu oksydacyjnego, środowisko wewnętrzne prostaty staje się podatne na stan zapalny. Ten stan zapalny prowadzi do przerostu tkanki gruczołu krokowego, która uciska cewkę moczową i utrudnia oddawanie moczu. Dlatego właśnie redukcja stanu zapalnego jest jednym z najskuteczniejszych sposobów łagodzenia objawów i poprawy zdrowia prostaty. I tu pojawia się on, likopen. Może już o nim słyszałeś, ale być może nie zdajesz sobie sprawy, jak ogromne znaczenie ma on dla zdrowia prostaty. Likopen to naturalny przeciwutleniacz z grupy karotenoidów. To właśnie on nadaje czerwony kolor takim produktom jak pomidor, arbuz czy gujawa.
Ale to nie wszystko. Badania naukowe pokazują, że likopen ma silne działanie przeciwzapalne, redukuje stres oksydacyjny w komórkach prostaty. Badanie opublikowane w American Journal of Clinical Nutrition wykazało, że mężczyźni spożywający większe ilości likopenu mieli znacznie niższe ryzyko problemów z prostatą. Z kolei badania prowadzone przez prestiżowy Uniwersytet Harvarda dowiodły, że regularne spożywanie sosu pomidorowego wiąże się ze zdrowszą i mniejszą prostatą. Ale dlaczego akurat sos pomidorowy? Jest tu pewien ważny szczegół. Likopen jest znacznie lepiej przyswajany przez organizm, gdy pomidor jest poddany obróbce cieplnej i spożywany z dodatkiem zdrowych tłuszczów, np. oliwy z oliwek. Pod wpływem ciepła ściany komórkowe pomidora pękają, uwalniając więcej likopenu, a tłuszcz ułatwia jego wchłanianie. Jeśli więc chcesz w pełni wykorzystać korzyści tego składnika, włącz do diety domowy sos pomidorowy z oliwą z oliwek extra virgin, zupę pomidorową, pieczone pomidory lub lekko podgrzewany sok pomidorowy. Dodatkowo warto regularnie sięgać po owoce bogate w likopen, takie jak arbuz czy gujawa. Ale likopen nie działa w pojedynkę. Inne składniki odżywcze i związki roślinne działają synergistycznie, wspomagając zdrowie prostaty. Oto kilka z nich. Po pierwsze, cynk. Ten minerał jest niezbędny do równowagi hormonalnej i prawidłowego funkcjonowania układu odpornościowego. Prostata gromadzi duże ilości cynku, a jego niedobór zwiększa ryzyko stanu zapalnego i przerostu. Warto włączyć do diety pestki dyni, ostrygi, orzechy i chude mięso. Kolejnym ważnym sprzymierzeńcem są kwasy tłuszczowe omega-3. Znajdują się one w rybach takich jak łosoś, sardynki czy tuńczyk, a także w nasionach chia i siemieniu lnianym. Omega-3 zmniejszają stan zapalny i wspomagają zdrowie układu krążenia, które jest ściśle powiązane ze zdrowiem prostaty. Nie zapominajmy o witaminie E i seleni, silnych przeciwutleniaczach chroniących komórki prostaty przed uszkodzeniami. Dobrym źródłem są orzechy brazylijskie, pestki i tłoczone na zimno oleje roślinne. Coraz więcej mówi się także o polifenolach zawartych M i N w zielonej herbacie, owocach jagodowych i oliwie z oliwek. Wykazują one działanie przeciwzapalne i przeciwutleniające, pomagając hamować procesy prowadzące do powiększenia prostaty. Ale oprócz diety istnieją też inne nawyki, które jeszcze bardziej wspomagają zdrowie prostaty. Utrzymanie prawidłowej masy ciała to jeden z nich. Nadmiar tkanki tłuszczowej, zwłaszcza w okolicach brzucha, sprzyja zwiększonej produkcji estrogenów i konwersji testosteronu do DHT, czynników sprzyjających przerostowi prostaty.
Regularna aktywność fizyczna również ma ogromne znaczenie. Ćwiczenia takie jak spacery, lekki trening siłowy, joga i rozciąganie pomagają zmniejszyć stan zapalny, poprawić krążenie i zrównoważyć gospodarkę hormonalną. Warto także ograniczyć spożycie alkoholu i nadmiaru kofeiny, które mogą podrażniać pęcherz i nasilać objawy. I unikać przetworzonej żywności bogatej w tłuszcze trans i rafinowane cukry, które sprzyjają stanom zapalnym. Zarządzanie stresem to kolejny ważny element. Wysoki poziom kortyzolu, hormonu stresu, sprzyja stanom zapalnym i zaburzeniom hormonalnym. Techniki relaksacyjne, medytacja, głębokie oddychanie i czas na odpoczynek pomagają utrzymać stres pod kontrolą. I jeszcze jedna bardzo ważna uwaga. Choć naturalne strategie są niezwykle pomocne, nie zastępują one regularnych wizyt u lekarza. Zawsze konsultuj się z urologiem, wykonuj regularne badania i dziel się z lekarzem zmianami, które wprowadzasz w swoim stylu życia i diecie. Podejście holistyczne, łączące wiedzę medycyny z naturalnymi metodami opartymi na dowodach naukowych, to najlepszy sposób, aby zadbać o prostatę i ogólne zdrowie. I co sądzisz o dzisiejszych wskazówkach? Skoro już wiesz, że najważniejszym składnikiem dla prostaty jest likopen, może warto zacząć wdrażać tę strategię już w tym tygodniu? Dodaj do diety więcej pomidorów, sosów pomidorowych z oliwą, owoców bogatych w likopen oraz inne wspomniane składniki. Jeśli uznałeś ten film za pomocny, zasubskrybuj nasz kanał. Zostaw łapkę w górę, udostępnij to nagranie znajomym i rodzinie. Wielu mężczyzn naprawdę potrzebuje tych informacji. I koniecznie napisz w komentarzu, czy już spożywasz produkty bogate w likopen? Którą z dzisiejszych wskazówek zamierzasz wdrożyć w pierwszej kolejności? Twoja aktywność jest dla nas bardzo ważna. Dzięki niej możemy tworzyć kolejne wartościowe treści i pomagać coraz większej liczbie osób w drodze do zdrowia i lepszego życia. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymaj się zdrowo.